Gotów?
No.
Witam się.
Witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w ZDiTM Bielawy, a jest ze mną. Witaj się, kurwa.
Dawid, witam bardzo serdecznie.
Dobra.
I z tyłu jeszcze reżyser ZDiTM Szczecin.
No. Czyli Mario.
Eee, Dawid to też jest.
No. Czyli Dawid.
Będziemy jechać Solbusem, e, oczywiście dwunastometrowym na linii A T w kierunku Hutniczej Rossmann.
No. Hutnicze.
Oczywiście będziemy jechać na podwójnej linii, tak więc zostawcie łapeczkę, subika i dzwoneczek, a my lecimy.
No już jest sto czterdzieści sześć.
Słucham cię?
No sto czterdzieści sześć jest subów.
U kurde. Ale to nie o tym, dobra?
Dobra.
Mamy wysoką bramę.
No i zajebiście.
Jademy dalej.
No to jedziemy.
Oczywiście po pozdrawiamy Pokiego, twórcę tej gry.
No. Bardzo serdecznie.
Też pozdrów.
Pozdrawiamy.
Bardzo fajna gra, powiem.
No.
Fajny ten solbusik.
Zajebista.
<laughs>
<laughs> So.
Chyba najlepszy na świecie. X D.
Solbus. Tańsza. Biedronka. Tańsza niż nasza droga. Konkurencja.
<laughs> Ale dobra.
Do Biedronki idę.
Dobra, teraz skręcamy w prawo.
Zajebiste.
A, bo teraz naokoło jedziemy, no. Prosto.
Kurde.
Ale fajny dźwięk silnika, powiem. Bardzo fajny.
Mojego
Oceń to, Stasiu.
najlepszy na świecie, tak?
Mhm.
Dziękuję ci za wszystko.
Dobra.
Co tam? Nie ma siano?
Nic.
Dobra, mamy przystanek
Nie.
To przybij
Osiedle Stare Bielawy.
tatusiowi, nie?
Proszę bardzo.
Dobra. No to lecimy dalej.
Uhuhu, dobra.
Ja pierdolę.
O. Proszę nie przeklinać.
Dobra. <laughs>
Yy, dobra. Mamy oczywiście bazę ZDiTM na ulicy Kujawskiej.
Antoni dołączył. Bardzo serdecznie witamy.
Tak, pozdrawiamy Antoniego. Bardzo miłą osobę. <laughs> Pozdrowionka. No, powiem. Grudziądzka.
Serdecznie
Teraz mamy gdyńską skrzyżowanie na żądanie.
przydział. Tak.
Boże, jak się długo jedzie.
No. Kurwa.
Chyba będziemy tak d- e, przez całą noc z- tak zapierdzielać, nie?
No.
Gdyńska poprzeczna.
Hutnicza Rossmann.
To jedziemy na Rossmann.
Na Rossmana.
No. Tak powiem, nie?
No. Jadymy.
Autobusik bardzo ładny.
<laughs> Jadymy na... Na Hutniczą. Jadymy na kurwy. A czekaj, a na Spotify'u można puszczać coś?
Mam nadzieję, że nie, otworzy, nie otwierasz czatu.
Nie. Jadymy na kurwy.
Nie otwieraj, dobra?
Dobra.
Jak otworzyłeś, to musisz uciąć. No i za chwilę koniec trasy. Okej. Tak więc to będzie na tyle niestety. Zapraszam na kanał Staszka.
Niestety.
<laughs> Na mój też.
To na tyle.
Na Pokiego też. Link do Bielaw macie w opisie. Bardzo serdecznie polecam. Możesz wysiadać, Stasiu.
Dobra. Bardzo fajna gra.
Tak więc... Tak więc...
No, bardzo fajna gierka.
Tak więc... Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!
Na razie.